Siemano, witam was na kanale Kult Ostrza. Dzisiaj nie wiem, czy można to nazwać odcinkiem z gry Witcher Monster Slayer, bardziej to jest taki omówienie ostatnich newsów. Stoimy tutaj u nas na dróżce, tej co zawsze. Tej co był w pierwszym i chyba drugim odcinku. W trzecim już go nie było. Pamiętacie, jak byliście wmontowani w drzewko, co nie? Teraz drzewko wygląda trochę tak. Wy byliście wmontowani gdzieś tutaj. Tutaj gdzieś jak mamy to chyba gdzieś tu. Tu. Więc teraz byście nic już nie widzieli. I dzisiaj mamy do omówienia bardziej temat aktualizacji. Mamy zwiastuny od Spokko związane z aktualizacją do gry. To było chyba dzisiaj jest 23, to 19. Wyszedł obrazek, na którym był pokazany nowy potwór, najprawdopodobniej jakiś wodny. Wstawię wam tutaj gdzieś, pewnie tu, screena, jak on wygląda. Tego dnia właśnie mieliśmy taki zwiastun i tam było jeszcze tylko pokazana postać jakaś i tak dalej. Później, kolejnego dnia, 20, nie, czy 20, chyba 21, a tam to było 20. Dobra, nieważne, to nie jest najważniejsze. Był zwiastun, który nazywa się Nowy System Alchemii. I będzie nowy system alchemii. Tak jak dotychczas mieliśmy tak, że alchemia działa w ten sposób, że po prostu mamy swoje stanowiska, 20 użyć lub 100 przy tym lepszym. I jak się skończy, to już nie masz stanowiska. To teraz będzie można je naprawiać i będą stanowiska za poziomy. A i będzie nowa waluta, kryształy. Więc czekajcie, auto chyba jedzie, zaraz zobaczymy, czy jedzie w tę stronę. Nie jedzie w tę. Dobra, no to mówię dalej. No to to było w kolejnym zwiastunie. Nie wiedzieliśmy zbytnio dalej, czy to będzie tylko tyle, czy coś. Mam nadzieję, że wyjdzie jeszcze może dzisiaj lub pojutrze, gdzieś w tych okolicach kolejny zwiastun. Bo kolejnego dnia, 3 dni pod rząd, dostaliśmy zwiastuny. Wyszedł zwiastun nowego typu rozwoju postaci. Też wam będę zaraz wstawiać tutaj screeny. Pierwsza rzecz to będą nowe rangi, czyli będziemy Wiedźminem adeptem, Wiedźminem mistrzem i tak dalej. Najprawdopodobniej tak to będzie wyglądać. Za poziomy. Będą nagrody za poziomy. Właśnie te kryształy na przykład. Będzie najprawdopodobniej wytwarzanie własnej białej mewy, nie tylko ze zbroi Manticory. Będzie jeszcze niedźwiedzie sadło, więc może będzie nowy potwór niedźwiedź.
Chociaż nie wiem, czy to będzie, bo to może być trochę kontrowersyjne. I jeszcze będzie, wstawię wam, tutaj gdzieś też znów, będzie nowy przedmiot. Nie wiemy, co to jest, nowe umiejętności na pewno będą, a będzie taka książeczka. Mi się zdaje, że to będzie coś w stylu receptur, dzięki którym będziemy odblokowywać eliksiry po prostu za poziom. I właśnie to będzie to. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie dowiemy się, kiedy będzie data premiery i dowiemy się, jak będzie, czy będzie drugi sezon questów fabularnych. Więc ja dzisiaj nie mam już zbytnio dużo do powiedzenia, bo to było tylko takie szybkie omówienie, że nawet bez zbytnio nie będzie montażu, dodam tylko muzykę i screeny. Więc no dzięki za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, żegnam.